Gra o ostatnim robocie, od którego zależy przetrwanie rasy ludzkiej. Pływamy łodzią po oceanie i zbieramy zapasy. Podobnie było w The Raft. Tam twórcy dopieścili temat i dobili bezpiecznie do brzegu. Autorzy The Last Caretaker dopiero ruszyli na szerokie wody. Jakim wyszedł start? Jestem wujek Bob i zapraszam po szczegóły do recenzji. Zaczynamy od wybudzenia naszego robocika na platformie i przyszykowania łodzi do wyruszenia w długą podróż.
More than just metal.
Tankujemy paliwo, ładujemy baterie i zbieramy wszelaki złom. Brzmi prosto i w sumie takie jest. Ale zanim rozkminiłem, co z czym się łączy, ogarnąłem sterowanie i zapakowałem graty na statek, to minęła prawie godzina. Wypływając mówię, no to w drogę, w siną dal, daleko za horyzont.
This vessel is more than just machinery. It's your refuge, your home now.
No z tym, że to tak nie do końca, bo pierwszy przystanek jest tuż tuż.
Reclaim the lost humanity.
No to kolejna myśl. Pewnie start taki powolny. Ogarnę siebie, główne zadanie i dostanę odległy cel gdzieś hen, hen daleko. Będę płynąć dniem i nocą, walcząc z żywiołem i kurczącymi się zapasami. No kurwa nie, to nie tu, tutaj tak to nie. Gdzie okiem sięgniemy, to widzimy wystające z wody maszty, platformy, budynki. Trzema słowami, nie jesteśmy sami. W tym momencie z mojego balonika ekscytacji trochę zeszło powietrze. Po opisie i tytule gry założyłem, że będziemy owszem pływać po oceanie, ale nie będziemy mieli przystanków co 5 minut. Niestety tak jest. Znacznie więcej czasu spędzamy na lądzie, a raczej na platformach, niż na statku. Osobiście brakuje mi tej samotni, którą myślałem, że tu zastanę. No dobrze, to takie moje pierwsze wrażenia, a co dalej? Może zacznę od energii. Nasz robot ma dwa paski, życia i baterii. Jako że kierujemy maszyną, to i pomału zużywamy prąd. Gdy niebieska kreska dojdzie do zera, to systematycznie tracimy cząstkę życia, aż do śmierci, w sumie jak w pracy. Więc jak najszybciej musimy ogarnąć jakieś źródło, aby móc doładować się co jakiś czas. W tym celu stawiamy panele fotowoltaiczne i turbiny wiatrowe, a materiały do budowania zyskujemy po przetworzeniu niemal wszystkiego, co znajdujemy. I w sumie na tym jest skupiona gra, na zbieraniu i budowaniu, na budowaniu i zbieraniu. No dobrze, ale co budujemy i po co? Ano żeby mieć prąd, głównie po to. Stety, niestety, ale gra obecnie sprowadza się w dużej mierze do tego. Jest tu mega powtarzalność. Dopływamy do jakiejś platformy, mamy przed nosem zamknięte drzwi. Musimy doprowadzić prąd do budynku. No to stawiamy źródło energii i drzwi się otwierają, zapalają światła i możemy iść dalej. A dalej mamy windę albo komputer, który nie ma prądu. No to albo znowu stawiamy generator, albo ciągniemy kabel od tego już istniejącego. A co mamy w tych budynkach? Po co mamy się tam dostać? Na to są trzy odpowiedzi. Pierwsza to główne zadanie uratowania gatunku ludzkiego.
Zasilamy maszyny, inkubatory, wszystko aby osiągnąć cel. Drugie to aby włączyć nadajnik, dzięki któremu odkryjemy na mapie znaczniki. A trzeci to surowce, komponenty potrzebne do budowy. Tyle i niestety tylko tyle. W pobocznych miejscówkach nie znajdziemy kompletnie nic, poza surowcami. W grze nie ma ukrytych znajdziek, dodatkowych planów konstrukcyjnych czy ekwipunku. W grze mamy tylko główny wątek fabularny sprowadzający się do kilku zadań i ze 3, może 4 misje dodatkowe, także nie przełamujących schematyczności. Jedyne rzeczy, jakie możemy wybudować, są widoczne w drzewku umiejętności. Może się wydawać, że jest tego dużo, ale niestety to tylko złudne wrażenie. Poza wspomnianymi generatorami energii możemy postawić parę maszyn pomagających w przerobieniu materiałów na różne formy paliwa. Skrzynię do schowania rzeczy, wózek widłowy i uzbrojenie. Broń jest nam potrzebna dlatego, że platformy są opanowane przez małe roboty oraz gluty wraz z kosmicznymi robakami. Na roboty dobra jest broń elektryczna, a na całą resztę miotacz ognia. Polecam go zrobić jak najszybciej, bo walka wręcz jest mało efektywna, szczególnie z glutami. I właśnie wymieniłem wszystko, co możemy zbudować i wytworzyć. Tak jak mówiłem, nie ma tego dużo. Ciekawostką jest możliwość skonstruowania wózka widłowego. Próbowałem wymyślić jakieś zastosowanie dla niego w tym środowisku. Miałem pomysł, żeby na palecie wybudować dużą baterię na energię i w razie potrzeby przetransportować to na platformę, żeby zasilić tymczasowo lokalne systemy. Ale już na starcie pomysł upadł, bo nie można skonstruować baterii na palecie. Poza tym byłby duży problem z wyjazdem ze statku na ląd, bo ramp tutaj również nie uświadczymy. Innego zastosowania nie znalazłem dla tego pojazdu, nie na statku i nie w takiej formie. Wspominam o tym dlatego, bo ów wózek został dodany w pierwszym większym patchu, co mnie trochę niepokoi i zastanawia ten fakt, dlatego że są inne ważniejsze rzeczy, na których twórcy mogliby się skupić, zamiast dodawać bezużyteczny gadżet do zabawy na 2 minuty. Gra wygląda ładnie, szczególnie w nocy podczas burzy. Fale unoszą statek i nim kołyszą, a my telepiemy się tak po pokładzie. Ale pomimo, że grafika jest tylko ładna, nie jakiś tam hiperrealizm, to i tak FPS-y potrafią bardzo szybko siąść i bardzo nisko. Co prawda nie mam superkomputera, dla ciekawych w opisie wklejam swoją specyfikację, ale ostatnie topowe tytuły chodzą mi bezproblemowo. A tutaj w najgorszym momencie FPS-y chwilowo siadły mi do 8. Oczywiście przyczyniłem się trochę do tego, bo moja ładownia wyglądała tak. Na pokładzie dorzuciłem trochę wózków, szukając ich sensu. Jak uporałem się trochę z tym rozgardiaszem i schowałem co się dało do skrzyń, to zyskałem trochę FPS-ów. Jednak nie na długo, bo stworzyłem to. Mimo moich wybryków gra nie powinna tak siąść. Niestety, ale optymalizacja leży w tej grze. Poza skrzyniami do schowania rzeczy nie mamy nic innego. Nie mamy żadnych ozdób do zbudowania, nie powiesimy półek, banerów i nie pomalujemy statku. Jedynie możemy sobie misiej piłki pozbierać, ale to już sztuka dla sztuki. Tak więc poza zbieraniem surowców nie ma niczego w tym tytule, a i za dużo ich nie zbierzemy, ani nie wybudujemy chociażby dla zabawy miliona wiatraków, bo komputer się zadusi.
Fajnie by było, żeby twórcy z tej gry ukształtowali coś bardziej pod survival. Przede wszystkim odsunąć od siebie wszystkie platformy, żeby nie było widać co kawałek jakiegoś punktu. Nadałoby to grze większe poczucie odosobnienia, samotności. Dodatkowo na chwilę obecną znajdują się dwie upierdliwe na maksa rzeczy. Pierwsze to węże i ich podłączanie. O Boże. Konkretnie mam na myśli sytuację, gdy zachciałem na plecy założyć sobie dodatkowy zbiornik na paliwo do miotacza ognia. Normalna sprawa. Nie wiem, ile razy musiałem to podłączać ponownie, bo przypadkowo odłączyłem jakąś końcówkę i wszystko zaczynało się plątać za każdym razem. Każdym! Druga jeszcze gorsza rzecz to odczepianie się wybudowanych konstrukcji od powierzchni statku. Nie zdarzało mi się to często, bo zaledwie ze 3 razy przez całą grę, ale ostatni raz skutecznie zablokował mi statek. Gdzieś w gąszczu turbin jedna się odczepiła i nie mogłem ruszyć statkiem z miejsca, bo hitbox obiektu działał na statek i blokował jakikolwiek ruch. Tak jakbym był nadziany niczym szaszłyk. Mogłem kręcić się tylko w miejscu. Najgorsze jest to, że zdarzyło mi się to po wczytaniu save'a, a wcześniej było wszystko ok. Więc może to wystąpić od tak w każdej chwili. Tu mała pauza. Po nagraniu recenzji wyszedł mały patch, który to rzekomo naprawił. Częściowo mogę to potwierdzić, bo załadowałem zapis gry z tym błędem i teraz statek ruszył. Już nie był zablokowany przez odczepiony element. Ale czy naprawiło to problem w 100%, tego nie wiem. I dalsza część recenzji. Jeszcze gorsze jest to, że raz mi się zepsuł save. To znaczy gra się wczytała, ale miałem może z jednego FPS-a, jak nie mniej. A z drugiego zapisu wszystko chodziło tak jak powinno. Także należy zapisywać grę jak najczęściej i co najmniej na dwóch slotach. Natomiast muzyka jest ekstra, jest mega klimatyczna i chętnie sobie popływałem, aby tylko jej posłuchać. Nieźle podkręca klimat i stanowi jeden z najmocniejszych punktów gry. Ale patrząc na całość można się domyśleć, że grze nie wystawię wysokiej oceny. W obecnym stanie daję 2 na 5. Jest to typowy early access i to w pełnym tego pojęcia znaczeniu. Zawartość jest minimalna, zadań dużo nie ma, problemy z optymalizacją, błędy utrudniające, a nawet uniemożliwiające grę. Jednakże nie skreślam tej produkcji. Ma ciekawy start i zalążek poczucia odosobnienia. Tego, że naprawdę jesteśmy w tym ostatnim, który może uratować ludzkość. Potrzeba tylko czasu na rozwój. The Last Caretaker polecam tylko osobom, których mocno zainteresował ten projekt i chcieliby wesprzeć twórców, kupując ten tytuł. Jednakże trzeba mieć na uwadze, że sporo wody upłynie, zanim coś się z tego sensownego narodzi, o ile nie zostanie to porzucone.
Jak na razie wyszedł jeden większy patch i kilka hotfixów. Autorzy udostępnili plan rozwoju i zapowiada się ciekawie. Tylko cierpliwości potrzeba i nadziei, że dobiją bezpiecznie z tym tytułem do brzegu. A na dzisiaj to wszystko, bądźcie pozdrowieni.